Witajcie kochani, dzisiaj będzie szybki obiadek. Mamy wszystko gotowe w zasadzie. Kacza noga. Coś takiego w własnym tłuszczyku się właśnie piekła, czy jak tam, bo widzę właśnie ten kaczy tłuszcz.
Kacza noga. Jak napiszę na tym? Mm. You got to try the duck.
Fully cooked, gotowana jest, no ona już jest upieczona. W sosie z przyprawami, no taka gotowa kaczuszka, tylko odgrzać, ale wiesz co, ja ją razem dam na jedną blaszkę z tymi ziemniaczkami.
Tylko odgrzać. No i małe ziemniaczki.
Tym razem mamy z cebulą. Szczypiorek ten drobniutki i cebula. Jak to wygląda? Czekaj, to trzeba otworzyć to. Otworzymy, zobaczymy.
O, te są troszkę większe ziemniaczki.
O, te są większe, ale też trzeba to umyć. Jak zawsze tu są te przyprawy, które się daje.
Musimy posprawdzać. Pamiętacie ostatnim razem?
No nie wyglądają źle, ale ja je, wiesz co, ja je namoczę do wody.
Takie niby mają być gotowe.
No ale to takie jakieś, no jakieś, jakieś brudki są.
No ale mają. O, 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 o.
Także my to namoczymy do wody z sodą, tak na dziesięć minut, dobrze wyszorujemy.
Tak, tak.
I do piekarnika razem z kaczuszką polecą.
Przygotujemy.
Kochani, ja dam tylko troszkę oliwki, delikatnie, bo tutaj w tej kaczce jest dużo tłuszczu. Dlatego ja nawet do ziemniaków nie dam tłuszczu.
No jest.
Ja chcę tą kaczkę przeciąć. To pisze, że są dwie nogi, tak? Czytałeś.
No pisze Lex.
A pś, Lex, no to dwie.
Czyli dwie nogi powinny być.
No zobaczymy, co tu jest. To są pieczone. Czytałam, że to jakieś wolne pieczenie i w własnym tłuszczu.
W takim sosie jabłkowym.
Nie odkroiłam dobrze. W własnym tym tłuszczu właśnie tak zachowana. Dlatego jest ten tłuszcz kaczy.
Będą dwie nogi?
Jeszcze nie odkroiłam, no popatrz.
Kochanie.
No widzisz, gdzie to jest to? Tu gdzieś. Muszę zaczekaj tu. Ach!
No to ja powinienem robić.
Nie, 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 już sobie poradzę. Po prostu dalej obetnę.
Odwrotnie trzeba było.
Teraz już na pewno wyjdzie. Tak. O, tak. Dobrze mówisz.
Dwie nogi, kochani.
Dla ciebie jedna, jedna dla mnie.
Ile to kosztowało? Dziesięć?
Dziewięć coś właśnie na promocji było, bo normalnie szesnaście dolarów kosztuje, a było coś dziewięć tam z groszami. Dlatego mówię, weźmiemy, spróbujemy, bo dzisiaj taki zajęty dzień, pierogi lepiłam, nie miałam czasu go po prostu gotować.
Dwie kacze nogi. I to gotowe do jedzenia, znaczy tylko trzeba odgrzać.
No ale my je będziemy piekli razem z ziemniakami.
Ale powiem ci, że już zimna, ale już pachnie, pachnie.
Pachnie? Ja je podpiekę razem z tymi ziemniaczkami, bo...
Ja bardzo lubię ten tłuszcz właśnie z kaczki.
Mm. Ale wiesz co, do ziemniaków troszkę chyba tłuszczu dam.
Nie dawaj, tu zobacz ile w kaczce, to zaraz się roz, roz tego roztopi, co nie?
Myślisz, że to popłynie? No to nie daję. Jak coś, to dodamy potem. Tylko te przyprawy wsypać, tak?
Tak, przyprawy tylko. Co tam było? A nie, tylko chives, chives, ten cienki szczypior.
Cebula, szczypiorek jakiś tam i przyprawy. No ładnie pachnie.
I przyprawki takie.
No i to tak suche nie, ja to pokroję.
Ale to znowu to tak, taki mają kolor te przyprawy, że A jak?
Ja tak delikatnie pokropię, żeby się przykleiły przyprawy, wiesz?
O, o. Poczułem od razu jakiś zapach, no.
No jakieś takie. No ale akurat też nie było drogie, było za dwa dolary, te ziemniaczki były gotowe. To mówię, spróbujemy, inny smak właśnie.
Te są troszkę większe od tych poprzednich.
O.
Tak, w nosie zakręciło, zaraz będę kichał.
Mm, mm, ale pachnie ładnie.
Mm.
Piec nagrzewamy na dwieście stopni i wkładamy na razie na dwadzieścia minut. Potem przekręcimy, jak będzie potrzeba, to jeszcze podpieczemy. Hmm. Ale pachnie ładnie. Minęło dwadzieścia minut.
Kochani, zapach obłędny.
Hmm, ja chcę przekręcić tą kaczuszkę na drugą stronę. No jeszcze będziemy z piętnaście minut podpiekali.
No ziemniaczki to potrzebują jeszcze.
Mm. O, jeszcze z piętnaście minut, nawet może i dłużej, ale co najmniej piętnaście minut. Ale jak to pięknie pachnie. No zaraz zobaczę, jakie tam przyprawy są, ale włożę z powrotem do pieca. Powiem wam, jakie to przyprawy w tej kaczce, bo tak pięknie pachnie.
Mm. Chyba moje ulubione.
Hmm. Wkładamy jeszcze teraz na piętnaście minut i potem sprawdzimy. Aha, zobaczyć muszę, jakie tu są przyprawy. Zobacz, gdzie to są te przyprawy. O, tutaj.
Ingredients.
Kaczka, sól i ziółka. To są tak: tymianek, szałwia, rozmaryn, bazylia, majeranek, lawender, to będzie spices, anyż i pieprz.
O, anyż.
I pieprz.
I black pepper.
No to wszystko fajne, nie?
Czarny pieprz.
Ty lubisz tymianek, ty lubisz szałwia, rozmaryn, bazylia i majeranek.
Mm. Uwielbiam, to są moje właśnie wszystkie ulubione przyprawy.
Hmm, no bo bardzo ładnie pachnie.
Mm.
Mhm, może będzie dobre. No i kochani, minęło trzydzieści minut.
Czekamy, kochani.
Wygląda, że wszystko gotowe. Oj, kaczuszka pięknie wygląda. Hmm.
Dwie nóżki kaczy
Podpiekła się. Hmm. A pachnie
z mini ziemniaczkami
i buraczkami.
i z buraczkami.
Za chwilę. Niech to trochę przestygnie. No i kochani, obiad gotowy. Kaczuszka, ziemniaczki, buraczki i dla mnie sałatka. Ja uwielbiam sałatkę.
A ja lubię buraczki. Próbujemy.
Ja najpierw chcę tej kaczki spróbować, wiesz co? Hmm.
Próbuj, mów, bo ja wiem, bo ja wiem, że ona będzie wow.
Pachnie, ona tak ładnie pachniała.
Normalnie, normalnie się roz, jak to się mówi, rozpływa w ustach.
Hmm. Takie przyprawy, które lubimy.
Mm.
Mhm, pyszna. Lekko pikantna. Czuje się ziółka.
Mm.
Mm. No i ziemniaczki nasze.
Oj, malutkie ziemniaczki.
Próbujemy ziemniaczki też.
Mm-hmm.
Mm.
Gorąca.
Mhm.
Mm.
Pycha. Mm.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Mhm.
Dla ciebie buraczki, a ja sobie zrobiłam sałatę.
Tak. Jak mówiliśmy po poprzednim razem, że te białe ziemniaczki są troszkę smaczniejsze.
Ja lubię sałatę. Mm.
Mm. Ale kaczka
Wyśmienita. Mm, jaka dobra.
najlepsza. Kochani, my sobie teraz to wszystko zjemy.
Mm.
Z buraczkami.
Także tą kaczkę będziemy kupować.
Mm.
Pyszna. Pyszna. Szybki i pyszny obiadek. Naprawdę pyszny.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie
Trzymajcie się i do następnego.
coś pysznego.
Mm.
Ale pycha.
Kaczka.
Ale te ziemniaki też mogą być. Też są dobre.
Pyszna. Ale mówię, ta kaczka to się nam udała.
Mm.
Mm.
Pycha.
Pycha.
Pycha, pycha.